Także witam was w tym kolejnym odcinku z serii PRG, odcinek 34, widzowie. Na starcie zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, wpadnijcie na kanał do Bartasza, do Agrotymizatora i dzięki Łuki za nagrywki. We wtorek będziecie mieli fajny odcinek, a dzisiaj mamy chyba poniedziałek, czyli jutro macie fajny odcinek z wyjazdu na policję z serii WK Farma. A dzisiaj będzie kiszonka. Dalej możecie napisać hashtag kiszonka, przypnę wam serduszko. No słuchaweczki sobie muszę podgłośnić. Oby mi tylko te okulary nie parowały, to wam nagram z tymi okularami ten odcinek. Także myślę, będzie elegancko. Jak zacznę mi parować, to wam zdejmę. I takie coś, nie? Lecimy jeszcze na tą kiszonkę, na tamto jedno pole. Ja tam zostawię przyczepę. Ciągnikiem pojadę już na to pole tutaj, co będzie. Już wam powiem na które. To tam polecimy sobie. No dzisiaj na kierownicy dalej lecimy. No widzicie, kierownica jest używana, mimo jako prezent, ale używana. Także prezentu się korzysta, żeby nie było, że nie działa, to działa. Tylko na początku, jak się wejdzie do farminga, czy tam do innej gry, to trzeba, wiadomo, ją przekręcić te 900 stopni w jedną i w drugą stronę, żeby ona dobrze działała. Nie wiem, czy tu coś jedzie, czy nie jedzie. Pal to licho. No jedziemy se dalej. No i tą martwą strefę ma dobrze ustawioną, tyle że on... O. Tu jest ta kukurydza i tu przyjadę ciągnikiem zaraz, ale najpierw przyczepę tam pojadę od strony, tam też jeszcze poletko. O, martwa strefa, ten ciągnik dopiero mi reaguje gdzieś odtąd, jak nie skręcę, także wiecie. A to już nie wina kierownicy, tylko wina kierownicy w Ursusie. Po prostu. No. No lecimy sobie, no co. Co tu wam więcej mówić. 4 odcinki znów nagram, to będę miał na cały ten, do końca dziś tego tygodnia mam odcinki, jeszcze będę miał do następnego piątku, nie? No.
Dobra, tą sieczkarnią to sobie podjadę. Dobra, te drzwiczki otworzymy. Wałek wam odłączymy. Ja wsiadam i lecę na jedno pole tamto. Wiecie na które zresztą. Przez krzaki lekko. Mam gdzieś 17 chyba. Którąś, także nagrywam tero. No. Na tą kukurydzę mamy tutti, to pojadę se tutti. No i dobra. Wiecie co? To okulary to dobry pomysł, ale mi zaczynają już parować i troszkę słabo widzę was. Także lipa trochę mam. Chyba żebym okno musiał otwierać na odcinki, to byłoby lepiej. Ale na razie będziemy się tak męczyć najwyżej. Zobaczymy na jakimś tam te cztery odcinki nagram. To zobaczymy, jak to będzie bez okularów. A dzisiaj nagram no bez po prostu. Miała być wizytówka, to wiecie. Nie wiem, czemu ten wałek się zaczepia. Najlepsze to jest to, że ja teraz nie widzę, jak mam jechać. Forsznitka fajna, naprawdę. Taki forsznit. Sieczkarnia. No i cyk. No i dobra. Dobra, ja sobie wyłączę, pozwolicie.
Po prostu sobie wyłączę. Rura to tam niech zostanie i tak daleko nie jadę z tym. Włączę koguciki. Po czymś kawałek przejadę, tylko tu znak jest, widzowie. Zobaczymy, jak drogą się jedzie. Drogą się jedzie w sumie też fajnie, tą sieczkarnią. Tak jakoś fajnie, no fajnie, fajnie się jedzie, nie? Naprawdę. Tylko najlepiej to kosić, jak miedza na przykład jest od prawej strony, nie? Tak chyba prawidłowo musi trzeba kosić tą sieczkarnią. No bo jak kukurydza jest od prawej strony po prostu, bo tak lipa widać, nie? Także zaczniemy sobie od te strunki. Aha. Jak tam przytnie trochę, to tam się nie przejmujcie, widzowie. No se chudy tylko muszę włączyć, bo zaś jest problem z tym, że ja za dużo skoszę i nie pójdzie na przyczepę, bo będzie pełne na przykład i będzie lipa wtedy. A ja tak nie chcę za bardzo. No bo jeszcze jedna ze dwie przyczepy były, to będzie cud. No i tej kiszonki może mi starczy na jakiś czas chociaż. Na tym mam podnoszenie, dobra. Takie podnoszenie to przydatna rzecz. A chuj tam, dobra, wasze by było jakoś to wykoszone. Tylko wszystko, nie? Najlepiej. Ale szkoda marnować tego. Nawet to, co jest uschnięte, to nawet bym mógł kosić, nie? Nawet zboże uschnięte mogę kosić, bo to też jest z tego jakiś tam pożytek chociaż, nie? Chyba kabel od kierownicy mi się gdzieś tam zaplątał. Nie w tą stronę, widzowie, w tą trzeba.
Opuścić trzeba. To tyle chujowo, wiecie. No i widzicie, widzę, takie chujowe to trochę to pole. Mogłem sobie wypożyczyć inny kombajn, wiecie, by miał teraz łatwiej. Ale DSPG był najtańszy po prostu tutaj takiego jednego. Tego chyba tutaj obok co jest. Ale w sumie najtańsze to było, najtańsza opcja to była po prostu. Opuść, opuść, kurwa. No, ale zrobiłem miniatureczkę. Bo nie mam nic. Dobra, widzę, coś takiego może być. Myślę, że dzisiaj to udało skosić na odcinku. No to będzie dobrze, nie? Więc po co to podnosiłem? Albo wiecie, widzowie, co? Będzie mi najłatwiej, jak ja sobie tak przyjadę tutaj. No, tak nie wykręcę za bardzo, co? Tak myślałem. Ale tak na drogę, jak sobie na chwilę wjadę, to się nic nie stanie przecież. No. I byleby tylko skosić, nie?
No i dobra. Tutaj też. Bo to moje. No właśnie, nie wiem, po co mi ten kogut potrzebny. Tu pojadę sobie nawrócić na tym polu. Mimo że to obsiane, wiecie, widzowie. To tak czy siak mogę sobie tu nawracać. Jedź to, jedź to, jedź to. Nie wiem ile FPS-ików mam. Boży. Oj, dużo, mało nie mam. Jak to mówią. Lepsze takie niż żadne. A i w kukurydzę musiałem jeszcze wjechać. No, jakoś tu idzie. 14 ton mamy, no to wchodzi ponad 20. Gdzie trochę się zmieści, nie powiem, że nie, bo tak. Chociaż wszystko tu nie wejdzie. A zaś nie wiem, co tu by porobić po tym. Znaczy, na pewno, wiecie co? Na pewno pomoże talerzowanie by było. Właśnie, talerzowanie po kukurydzy. Kolejny odcineczek oczywiście. Dzisiaj chciałbym to, wiecie co, na pryzmę już dać, żeby to się kisiło. To bym poszedł też nagrać właśnie te talerzowanie od razu po tym odcinku. I byłby spokój może już. Tylko trzeba to skosić na dzisiejszym odcinku.
Żeby to weszło teraz na jeden rozrzutnik, nie? Znaczy nie rozrzutnik, tylko tę przyczepę. Dobra. To sobie pokosimy trochę wewnątrz. Tylko kurwa. Chciałem tam pojechać, jakby od tamtej strony. Ale zmienię zdanie i pojadę od ty. Tutaj na razie muszę tak zrobić, bo tutaj o, nie skosiłbym tego i bym miał omijaka. Niestety. Jak to wejdzie na jeden tego, to będzie cud, miód, malina. No bo to mamy ostatnie pole, tak jakby z tą kukurydzą, to więcej nie mamy. Także elegancko by było, wy nawet możecie teraz, jeśli to oglądacie, zostawić łapeczkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, będzie mi miło oczywiście. No i będę się starał dla was stworzyć kolejne jakieś rzeczy w tym farmingu oczywiście. Najlepszym farmingu według mnie, który powstał. No bo 17 jednak nie powiem nie, ale ma wiele możliwości. Tylko to jest jeszcze nieodkryte, no gra, która ma powiedzmy teraz będzie miała coś koło 8 lat. Chyba takiego. No a przecież przez 3 lata to nikt nic nie odkryje wielkiego w tej grze, nie? No. Tu potrzeba wielu lat, żeby to coś fajnego tu stworzyć, nie? A jednak jeszcze tak ta 17 ma klimat, jeśli ktoś ma jakiś słabszy sprzęt, to i tak mu pociągnie, nie? Nie trzeba mieć 22, żeby tutaj se fajnie coś porobić, nie? Na przykład teraz. No jestem ciekawy też, jak będzie wyglądać 25, chociaż nie wiem, czy ja będę kupywał, nawet jak wyjdzie. No i ja jeszcze, jak nawet będę miał nowy komputer, nie?
Tu złożymy rurę. Ta sieczkarnia, to w sumie pojedziemy ją zawieźć na PGR od razu. A tylko tędy chyba nie przejadę, co? Czy przejadę? Nie, przejadę chyba na spokojnie. Na spokojnie sobie przejadę tędy. Na spokojnie. No także z 20 minut chociaż weszło z tego, to będzie to cud miód malina. Nie wiem, to mi sieczkarnię kazali gdzieś tu odstawić. Bo oni też będą kosić jeszcze kukurydzę, a wiecie. A jeszcze w sumie zapalę. Może by mi siłowniki w tej sieczkarni nie cierpiały. Kluczyki im tam zostawię, nie wiem, to tutaj nic brał po prostu. Za co takie lagi mam nagle? No nie wiem czemu. Raz jest dobrze, raz nie. Nie będę na to zwracał uwagi. A, bo opory tu są włączone. No dobra, niech opór jest włączony, bo jest fez oporowo. Cofiemy pod rozrzutnik, ten pod przyczepę moją nówkę, felnówkę. Może wleci teraz na weekend jakiś filmik albo pod muzykę znowu. Albo taki, wiecie, taki typu jakieś zdjęcia z nagrywek, z moich nagrywek i ekipy. Bo czemu by nie? Także może coś się pojawi w ten deseń. I co, nagram sobie odcinki i będę miał znowu spokój do końca, czekajcie. Może jeszcze jutro mi się uda coś w dzień nagrać, ze dwa odcinki, to bym miał spokój, no Jezu, znowu na kolejny tydzień.
Na razie to mam spokoju na ten do końca tego tygodnia. Na następny tydzień będę miał już niby spokój. A jakbym jeszcze na tydzień ferii miał spokój, to by było elegancko ten tegest. Bo we ferie bym mógł się dla was odpalić z live'ami, z takimi rzeczami po prostu. Ale i teraz planuję właśnie odpalić w piątek chyba streamka, albo jeszcze dzisiaj może mi się uda po nagrywkach. Zobaczymy. Powiedziałem... Ja od razu mówię, że może się odpalę, nie? Żeby nie było. <laughs> Dobra. Jeszcze nie będę szalał, wyłączę ten opór, bo mi jest niepotrzebny. Wyłączę tego. Dobra, tu jest zasypane. Na klawiaturze już to zrobię, bo na kierownicy to wiecie. Wysypię w jednym miejscu i chujowo będzie. To też w sumie wezmę sobie 60 i powiedzmy będę to ugniatał. Dobra, jeszcze gdzieś na środku można walnąć to, żeby to było jakoś, wiecie, na środku byle była jakaś większa górka. A gdzieś tutaj, wiecie, na dole taka mniejsza bardziej. No i wszystko niech się wysypie. Weźmiemy 60 sobie jeszcze, ubijemy, przykryjemy. No i nie wykręcę.
Dobra. Dobra, wiecie co, nie wiem gdzie tym za bardzo zajechać. Po prostu. Dlatego sobie zajedziemy gdzieś tutaj. Tak myślę, talerzówka jest, wiadomo. Na razie sobie wiecie co. Na razie sobie tu postawimy tego Ursusa. I na dzisiaj bym zakończył odcinek. Strzeżcie jeszcze subskrypcję z dzwoneczkiem, łapeczkę w górę, będzie mi miło. Mamy tu już 25 minut odcinka, także elegancko starczy. Do kolejnego odcineczka i na razie.